Ale tu jest WładcaAtomu i gramy nadal w Minecrafta. Eee. Plan na dzisiejszy odcinek. Obiecuję, kurwa, w końcu ta jebana dżungla. Bo ja już od tego drugiego odcinka obiecuję wam tą dżunglę. Czyli kurwa trochę za głośno są dźwięki gry. Yy, kurwa, poziom głośno. O, o, teraz lepiej. Bo strasznie mi teraz zagłusza to. Znaczy, nadal mi zagłusza, ale trochę mniej teraz. Czyli. A nie. I jeden z was napisze w komentarzu, że po prostu moje tempo jest zbyt wolne. No, rozumiem, że dla kogoś może być zbyt wolne, takie tam. Po drugie, przy okazji miałem chyba najgorszy start w Minecrafcie, jaki mógłbym mieć. Zero owiec. A przez to nie mogłem sobie zrobić łóżka. Dosłownie jeden odcinek polegał na tym, że kurwa siedzie na jebanym drzewie. Żarcie. Znaczy... No. Kurwa. Bo, no, bo normalnie w pierwszą noc ogarnia sobie tego Irona trochę. To jest normalka. W moim wypadku to trochę inaczej poszło. Ale no. I co dalej będę planował robić? W sumie fakt, znaczy, nie no, do końca swoich urodzin, e, Żydek alert, ostrzegam, Żydowa je alert. Chciałbym wbić przynajmniej pięćdziesiąt subów, a już mam fajny specjal z tej okazji. pięćdziesiąt subów do końca w ogóle. Jak wbi-, jak wbiję to, to mam fajny specjal dla was. A jak przed dwunastym, y, chcę te d-, y, pięćdziesiąt subów wbić przed moimi urodzinami. Znaczy dwunastego lipca. Znaczy do końca dwunastego lipca. Tak, to nie jest zbyt wiele, ale no, fajnie by było mieć jakiekolwiek większe grono widzów. A na pewno też mi pomaga tym, że mnie regularnie nagrywam.
No i mam tutaj pierwszy iron. Ciężka sprawa. Kurwa, ciężki sprzęt, nie sprawa. Ja pierdziu. Ja umiem z Polski. <clears throat> Ja umiem Polski. <laughs> Ja spotkać y, dziewczynę, co ma piękne o... <laughs> nogi, kurwa, nie oczy.
Cej.
Dobrze, że nie ma wody i takie tam, bo przynajmniej mnie glina nie będzie kusiła. Glina mi się przyda kiedyś.
Na chuj ci te Wsadzę w dupę dzieciom.
Glina.
Jaskinia. Cej.
Wiem, że miałem zejść do dżungli, ale tak na szybko można sobie zeksplorować jaskinię. Tutaj jest lawa. Ale no, chuja warta jaskinia. No chyba, że chcesz pozbierać sobie kobla.
Pszczoły.
To my dog step to the bee. <laughs> Mm, glina. Ale w sumie fakt faktem. Jeśli ktoś by miał pytać mnie teraz, że yy, przełącza się na jeden kropka dwadzieścia jeden kiedyś, jak wyjdzie, bo nie, prędzej czy później ta wersja wejdzie. Tak się, że mega ta wersja się, mega sporo ciekawych rzeczy tam nie dodali, popru-, oprócz tego reworka efektu Bad Omen. No i przy okazji dali te komnaty próby i tyle. Jak dla mnie to jest mało ciekawych spraw do zrobienia. Czy do... Czy z ma mało ciekawego kontentu, żeby faktycznie zmienić na najnowszą wersję. Z tego samego powodu raczej nie będę zmieniał. Jeszcze tam jest crafter cały. A K fabrykator. Ale jakoś nie potrzebuję fabrykatora. Nie wiem, czy mówiłem w pierwszym odcinku, czy nie, ale fabrykator jak dla mnie jest o wiele gorzej zrobiony niż to, co mieliśmy w modach pokroju, nie wiem, Thermal Expansion.
Bo tam faktycznie spoko to zrobili, że mu, że trzeba najpierw było zapisać, jaką chcesz mieć recepturę, czy jakoś tak? A później automatycznie to robiło. To było dobre. Znaczy nie wiem, czy to działało tak, jak myślę, bo nie bardzo dawno nie sprawdzałem, jak używać się. Znaczy używam te fabrykatory, ale po prostu mało kiedy sprawdzałem, jak, czy jak się ustawi je. Dawno już nie ustawiałem sobie, ponieważ już nie potrzebuję fabrykatorów. A przynajmniej ustawianie fabrykatorów.
Ach.
Dobry las brzozowy. Ej, wiem, że gdzieś tutaj była dżungla, ale nie pamiętam gdzie. A później okaże się, że kurwa, nie ten biom. Takie tam, pojebał ci się biomy. Zamiast dżungli to zapierdalać po sawannę. Znaczy do sawanny. Nie no, żartuję. Żeby w tym odcinku znowu nie było, że dżungla to scam. Nie no, spróbuję jak najszybciej ogarnąć to. Ale glina mi się przyda. Ale fakt faktem. Mało kto zbiera glinę tak specjalnie dlatego, czy, czy jakby teraz zostało jakieś tam no zastosowanie, ale no. Nikt tego nie zbiera chyba dla cegły. Tylko na terakotę. Terakotę! Albo spolerowaną. Terakotę. <laughs> Kurwa, kilof. Znaczy, yy, chińskie roboty łopata. Ale czej, gdyby to było chińskie roboty, to od razu by się rozpierdoliła. Mm, Chiny. Kraj, gdzie można wpierdalać psy za darmo, czy pół darmo. Ten sam kraj, gdzie jest Social Credit Point. A, kocham komunistyczną władzę. Wcale kiedyś nas Chiny nie zaleją. Nie, nie, wcale, wcale, wcale nas Chiny nie zaleją. Dobra, pierdolę. Już nie zbieram tej gliny.
Kurwa, chodź tu ryba. Chyba karpik. Znaczy, łosoś to jest. <laughs> Okej. A, czekaj, miałem żarcie. A, fuck this. Przynajmniej będę miał jedzonko. Na zapas. Tak, gdzie ta kurwa dżungla? Żwir. Potrzebuję batonu. Mieszać bentą! O, wrak w statku, ale to nie jest głównym celem tego. Oj, chyba gdzieś indziej jest ta dżungla. Kurwa jebana w dupę mać, jebana smaczura i taki tam. Mam tutaj ten las ten brzozowy. <laughs> Dobrze, nie powiedziałem las gajowy. O! W końcu! W końcu! Dżungla! Mm.
Welcome to the rice fields, motherfucker!
Wiele czekaliście na ten moment, ale no, w końcu, po tylu dniach, miesiącach, dżungla. Kurwa, zajebiście, oberwa od fall damage'a. Dobra, yy, chciałbym znaleźć A. Dobra. Punkt A spełniony. Kurwa, kakao. Choć w sumie... A nie, no, najwyżej się wpierdolę do kompostownika kakao. <laughs> A jebać, najwyżej się wpierdoli do kompostownika. Kurwa. Ale w sumie fakt faktem. Dobra, punkt B też jest spełniony. Ale fakt faktem. Kakao w Minecrafcie jest tak niewykorzystanym rośliną. Można robić ciastka, barwniki, barwnik z kakao. Ale to tyle. Kurwa. W końcu mam najważniejszy staw z dżungli. Tylko brakuje samego drzewa z dżungli.
J.
Czejku. O, tutaj jest idealne drzewo w dżungli. The fucking jungle. Na tym... Nie no, jak zetnę to drzewo, to na tym zakończę odcinek dzisiejszy. I tak, obiecana dżungla jest, jest. Materiał pewnie trwa więcej niż dziesięć minut, ponieważ, ponieważ nie potrafię dłużej niż kilka minut opowiadać o sobie i o swojej ciężkiej przypadku bóla dupy, znaczy co? <laughs> A, samo się rozwaliło. A, bo to jest odgłos tych pnący. Więc no. Pierwsze dżunglowe drewno. Co jak skompresować to? O kurwa, na chuj tyle tego miałem. Nie no, kurwa, geju, słowo, słowo taboret. Yy, to byłoby na dzisiaj. Yy, ten, no. Nara.